W tym czasie obchodzimy 40. rocznicę odejścia do Pana czcigodnego sługi Bożego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego. No i zastanawiamy się nad tym, jakie jest aktualne przesłanie tego błogosławionego na dzisiejsze czasy. Ja sobie pomyślałem, że może warto rozpocząć krótką refleksję od takich dwóch mądrościowych cytatów z jego nauczania. Pierwszy to jest następujący. Ludzie mówią, że czas to pieniądz, a ja wam mówię, że czas to miłość. A drugi, ten zwycięża, kto miłuje. I ja myślę sobie i tym się chcę podzielić, że kardynał Stefan Wyszyński przede wszystkim uczy nas takiej autentycznej miłości i to w czterech wymiarach. Na początku miłości do Boga. On bardzo intensywnie przeżywał relacje do Pana Boga. Chrystus, który jest drogą do Boga Ojca w Duchu Świętym, Matka Najświętsza najkrótszą drogą do Chrystusa. I to nie była idea, to nie była dla niego abstrakcja, ale to była rzeczywistość, z którą on obcował każdego dnia. Wchodził w tę wspólnotę z Bogiem Trójjedynym, z Matką Najświętszą. Czyli można by było powiedzieć, że jego antropologia, wizja antropologiczna była teocentryczna, natomiast teologia była antropocentryczna. I to jest absolutny według mnie fundament jego nauczania i jego życia. Później miłość do człowieka. On bardzo szanował i cenił każdego człowieka ze względu na to, że człowiek jest człowiekiem. No to było znowu naśladowanie Boga, który jest miłością, który nigdy człowieka nie opuści. On sobie to wziął głęboko do serca. Stąd rozróżnienie między człowiekiem, który godzien jest szacunku, a błędem, który powinniśmy odrzucić, a nawet nienawidzić. I to było w nauczaniu księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, który potrafił przebaczać nawet największym swoim wrogom, potrafił przebaczyć, wyraźnie o tym mówił. Tej trosce o człowieka służyła także choćby krucjata miłości, ten dekalog pracy człowieka nad człowiekiem, ale także te wszelkie memoriały, jego nauczanie społeczne, służące temu, ażeby stworzyć w Polsce rzeczywistość integralnego rozwoju każdego bez wyjątku człowieka. I później miłość do Kościoła. On nigdy nie sprowadzał Kościół do rzeczywistości ziemskiej, ale przede wszystkim widział w Kościele centralną rolę Pana Jezusa.
Mistyczne ciało Chrystusa, ale jednocześnie wspólnota sióstr i braci, która idzie przez ziemię. W związku z tym ja myślę, że był takim pionierem inkulturacji Kościoła tutaj na polskiej ziemi. To jest bardzo istotne i bardzo ważne. Był zwornikiem jedności Kościoła. Nie postrzegał Kościoła Chrystusowego w Polsce jako zatomizowanego w kilkudziesięciu diecezjach, ale jako jedną całość. To jest bardzo istotne według mnie i bardzo ważne. Właśnie taki zwornik jedności Kościoła. I w końcu myślę, że bardzo ważną nauką, która płynie z jego życia i z jego służby Kościołowi i narodowi, jest to, że miłował ojczyznę po prostu. I to też wyprowadzał z prawdy o Kościele, ponieważ Kościół nie istnieje sam dla siebie, tylko ma być niejako zaczynem, ziarnem rzuconym w glebę świata, żeby ten świat przekształcać w kierunku Królestwa Niebieskiego. I stąd bliskie szczególnie mojemu sercu nagłaśnianie nauki społecznej Kościoła. Wspominał wartości, zasady głoszone przez tę naukę, które mają być inspiracją budowania społeczeństwa na miarę człowieka, gdzie każdy człowiek w dobru wspólnym integralnie się rozwinie. I w końcu był rzecznikiem non-violence. On nigdy nie wierzył w przemoc. Nigdy nie wierzył w przemoc, tylko wierzył w taką wewnętrzną siłę prawdy głoszonej i przeżywanej, szczególnie przez ludzi, którzy oddali swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Także widziałbym te cztery aspekty bardzo ważne przesłania aktualnego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego na dzisiejsze czasy. Autentyczna miłość do Boga, autentyczna miłość do każdego człowieka ze względu na to, że jest człowiekiem, autentyczna miłość do Kościoła Chrystusowego i do naszej Ojczyzny.